Wziernik. Dziękuję. Gazik z płynem dezynfekującym. Muszę oczyścić szyjkę macicy.
Co to?
Czuje coś pani?
Skurcz chyba.
Nic się tutaj nie dzieje.
Jest pani pewna? Bo mi się wydaje, że jednak...
Wszystko jest w porządku. KTG nie rejestruje żadnych skurczy.
Mam dosyć tej huśtawki koszmarnej. Od nadziei po rozczarowanie. Ja już nie mogę. Nie chcę.
Proszę się uspokoić, tak?
Ale ja czuję, że stracę dziecko.
Zrobimy wszystko, żeby tak się nie stało.
Ja już nie chciałam tej ciąży. Ale mój mąż tak nalegał. Błagał, prosił. Pani doktor, ja już nie mogę.
Proszę się uspokoić. Naprawdę nic złego się nie dzieje. Zaraz dokończę szew i dziecko będzie bezpieczne. Nerwy tutaj niczemu nie pomagają.
Przepraszam. Tak mi wstyd.
Niepotrzebnie.
To wszystko ze strachu.
Wiem. Wiem.
Nie powie pani mojemu mężowi tego, co tutaj powiedziałam.